Rębaczek taki fajny jest, leciutki. No i robotę robi. Zaraz pokażemy, jak on tutaj wspaniale się sprawuje. Uwierz maleńka, to nie są bzdury. Dzisiaj będą leciały wióry.
Może do szansy na sukces pojedziesz.
Tak?
No. No oczywiście na widownię.
To co, rżniemy, co Agnieszka?
Tak. Połóż siekierę.
I przez miesiąc pożniem, co? Ja kiedyś brałem udział w zawodach, to cięłem taką piłę na czas. Jedną ręką.
Ty masz czas tak się bawić?
A co mam do roboty?
Się rozbierz ubrania, pilnuj.
Do roboty to mamy konie i traktory. Adaś, pomagaj taty.
Ja nie zamierzam z tobą ciąć.
Stój.
Wy tak żniecie, że już trzecie miejsce zaczęliście.
Bo my się uczymy, a nie żniemy, my się uczymy.
Ja też chcę.
Chodź Adaś, z Wiktorią będziesz ciął, a ja później z mamą, bo ja was muszę nauczyć ciąć.
Ja na pewno nie będę tak cięła. Rębak kupiliśmy z internetu. Znaleźliśmy ogłoszenie w internecie na Rębaki24.pl. I się doczytaliśmy, że jest to rodzinna firma. No i rodzinna to solidna, <laughs> tak jak my, w rodzinie siła. No i kupiliśmy taki rębak. Na razie wszystko pracuje bardzo dobrze, jesteśmy zadowoleni. Przede wszystkim szybko.
Tak, bo to piło ręczno, to byśmy do Wielkanocy nie pocięli tej gromadki.
To ci już była Wielkanoc.
Ale do tej drugiej teraz, bo teraz my obchodzimy święta dwa razy zawsze, bo to jest i te wielkanocne, i te bożonarodzeniowe, wtedy jest dwa razy Mikołaj, wiadomo, i tutaj dwa razy spotkania rodzinne, dwa razy zając będzie.
A. Dwa razy zając teraz?
Ten rębak ma przerób 21 metrów sześciennych drzewa na godzinę. Także tutaj tylko, żeby było ludzi dużo do tego wrzucania drzewa, bo on tak łyka te gałęzie, że my z Agnieszką to nie nadążymy wrzucać we dwoje. Trzeba dużo ludzi, żeby było chociaż 5 ludzi, nie?
Nie, no pięcioro to może nie, ale tak już dla dwóch osób to naprawdę jest co robić.
No, bardzo ciężko jest tak wrzucać.
Bardzo efektywnie pracuje. Bardzo szybko.
No tak, żeby Było dużo osób, to przez godzinę to na całą zimę można narąbać tego drzewa, bo tu widać, jaka gromadka już jest. A od 5 rano tniemy, bo już teraz nie śpimy do 5, tylko jak mamy ten rębak, tylko przed 5 wstajemy już i rąbiemy. Do rębaka nadaje się wszelkie drewno, tylko żeby spełniało wymogi takie, bo ten rębak to tnie do 15 cm mokre i tam do 10 cm suche takie, średnica. Suche drzewo tnie. Także tutaj wszelkie gałęzie, a grubsze to wiadomo, grubsze to trzeba pił albo krajzego. Tu mamy krajzegę jeszcze i piły motorowe, także grubasy to piło motorowo, Schindweina albo krajzego tniemy też.
Zębami.
A tak gałęzie to wszystkie tym rębakiem ciapiemy, bo to szybko idzie i no przedtem to te gałęzie u nas leżały po kilka lat, nie było komu rąbać, bo to wiadomo, nikomu się nie chce tych gałęzi rąbać. Każdy grubsze porąbia gałęzie na bok, na bok i oni tak zawalisko się robiło, a teraz to aż miło rąbać.
One robiły domek dla jeży.
To tak, domek dla jeży i dla bażantów.
Gałęzie.
I dla myszy.
I dla... Nie, dla tych, jak one się nazywają?
Jakie? Powiedz to pierwsze zadanie.
No takie ptaszki. No te,
Jerzyki?
Albatrosy?
nie, kuropatwy. Dla kuropatw.
A nie, albatrosy to takie papierosy były kiedyś, a nie ptaszki. To kormorany prędzej. Te drewno to musi się teraz wysezonować. Przez całe lato musi leżeć na słońcu i później tak po trochu, po trochu będziemy składować go do szopy i później już na zimę będzie suche.
Do jakiej szopy?
No do drewutni.
My mamy drewutnię?
O, żeby to jedna, 4 mamy pod domem.
A, no dobrze. A, no to do piwnicy.
No bo my składujemy węgiel i drzewo do drewutni tam pod domem. Kiedyś to ziemniaki trzymali i w piwnicy, a teraz ziemniaków się nie sadzi, to drzewo składujemy w piwnicy, to blisko do pieca nosić.
No tak, no bo komu by się chciało stąd nosić drzewo?
Komu by się chciało na śnieg iść zimą drzewa szukać?
Mi. Mi.
Chyba że Wiktoria nasz mors.
Mhm. <laughs>
Ten rębak jest bardzo lekko idzie. Widać to zresztą.
Ale to chyba przez to koło zamachowe, które tam jest, tak?
Tak, on ma koło zamachowe, które mu, jak on się
Mogę coś jeszcze powiedzieć?
Później.
bujnie, to później on sam tym kołem, całym tym kołem zamachowym się napędza. Wiadomo, tak jak pociąg się rozpędzi, to idzie, nie? A tak jak stoi, to stoi. Tak samo <laughs> i tutaj, jak te koło zamachowe nabierze tego pędu, to te gałęzie, takie grubasy, to jak zapałki trzaskają.
No i ciągnik 60 w wystarczalności pasuje do tego rębaka, a większym już my tutaj sobie od razu na szufelkę on rąbie. Także nie trzeba później zbierać koło tego rębaka tych patyczków.
A później pewnie i turem pod piwnicę będziesz woził, nie?
Jak drewno w piecu.
Tak, tylko od razu z rębaka idzie w łyżkę, ja łyżką wysypuję na gromadę, sezonuje się te drzewo już tutaj na słońcu.
Jak drewno w piecu trochę.
Ten rębak jest dostosowany do 60. Ogólnie tak jakby na mocy traktora o 60 tam koniach mechanicznych, tak?
Tak, ale większy?
Ale większy też sobie da radę z nim.
<laughs> Wiadomo, że jak mały se poradzi, to i większy da radę. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego rębaka, polecamy wszystkim, którzy mają takie zakrzaczone działki, opuszczone siedliska.
Bo my też kupiliśmy go po to, żeby oczyścić tą drugą posesję, bo tam naokoło rosną i bez, i jakieś takie różne krzaki i no wiadomo, bez to jak z korzeniami nie wyrwiesz, to on cały czas będzie odrastał, nie? No i też tam chcemy właśnie poczyścić, wszystko powycinać.
A ja pokazałam dla taty rębak.
Tak, Adaś mi pokazał w internecie rębak i chciał właśnie taki kolor, żeby wybrać, żeby podchadziaszczy był kolor do ciągnika.
Tak. A ja mówię do męża, żeby kupił mi suszarkę do ubrań, to mówi, że nie ma pieniędzy, ale piłę pojechał wczoraj kupił.
Ale kupię ci kuchnię indukcyjną teraz na drzewo.
Ty sobie kup kuchnię indukcyjną na drzewo.
Ale dla Pikachu byś gotowała. Lżej jest i przyjemniej, tu i sąsiedzi się pytają, i dużo ludzi dzwoni, się pytają, co to jest, skąd to, tak szybko rąbie ładnie. Także
Bo wcześniej takie popularne były, które na wióry rozdrabniają. Ale tam ludzie narzekają, mówią, że te wióry pleśnieją później. A tutaj, no to takie pienieczki to sobie przesną i będziemy palić elegancko.
i na rozpalkę takie drobne pieniuszki są dobre, żeby rozpalić, a później grubszych można dokładać i węgla na wierzch do pieca.
No i przede wszystkim, no takie drobne gałęzie się będzie paliło, nie? Będzie się rąbało.
Adaś, swądka ci wyrzeźbić?
Weź go nie nalałem.
Chodźcie, tata wam swądka wyrzeźbi. Chcesz swądka?
Ja nie chcę spać.
To nie będziesz miała, to będzie Adasia, chodź.
Ja sama lubię, bo...
No i dlatego kupiliśmy jeszcze ten rębak, żeby dzieci miały ciepło zimo w domku.
No, może grzebać.
Nie, Wikusia? Wikusia lubi ciepło, jak jest w domku.
Nie lubię, bo ja zawsze muszę spać przy kaloryferze. Adam sobie zrobił gniazdo przy tym swoim łóżku.